Kiedy miałam dwanaście lat, mama zaczęła mi na tyle ufać, że zostawiała mnie samą w domu. Mieszkaliśmy w spokojnym, pozornie bardzo bezpiecznym miasteczku. Ciche ulice, duże podwórka, przyjaźni sąsiedzi, małe centrum z restauracjami i sklepami. To nie było miejsce, w którym ktoś ogląda się przez ramię po zmroku. Właśnie dlatego rodzice uznali, że nic złego nie może się stać. Tamtej nocy był weekend. Rodzice wyszli na całe popołudnie i noc. Gdy byłyśmy młodsze, opiekowali się nami dziadkowie, ale tym razem mojej starszej siostry nie było w domu, a ja byłam już wystarczająco dorosła, by zostać sama. Rodzice zawsze byli aktywni. Podróże, znajomi, kolacje na mieście. Zostawili mi pieniądze na pizzę i wyszli. Dla dwunastolatki był to idealny scenariusz. Dom tylko dla mnie, gry wideo przez całą noc i pizza na kolację. Byłam wtedy obsesyjnie zakochana w grach o Jamesie Bondzie. Grałam właśnie w Nightfire na PlayStation dwa, przechodząc ją po raz trzeci. Kiedy skończyłam, zamówiłam pizzę i włożyłam inną płytę do konsoli. Pizzeria u Janka była trzy przecznice dalej. Zamówiłam zwykłą pizzę. Mama powiedziała mi, żebym dała cztery złote na piwku i schowała resztę do lodówki. Czekając na dostawcę, dalej grałam. Gdy zadzwonił dzwonek, zbiegłam na dół z dwudziestozłotowym banknotem. Dostawca wyglądał na około trzydzieści lat. Był niechlujny, miał długą, brudną brodę, okulary i czarną czapkę, jaką noszą kierowcy ciężarówek. Dałam mu pieniądze i poprosiłam o resztę. Gdy podawał mi pudełko, spojrzał na mnie, potem w głąb domu i zapytał: Sama tu jesteś? Zamarłam. Wiedziałam, że to złe pytanie. Rodzice zawsze uczyli mnie ostrożności wobec obcych. Skłamałam i powiedziałam, że rodzice są w drodze do domu. Dziś wiem, że była to głupia odpowiedź, ale wtedy spanikowałam. On wiedział, że coś jest nie tak. Na podjeździe nie było żadnego auta, a drzwi otwierało dziecko. Zamknęłam drzwi, zjadłam trzy kawałki pizzy, resztę zawinęłam w folię i włożyłam do lodówki. Wróciłam na górę i zaczęłam grać w Agent Under Fire.
Minęło kilka godzin. Było około dwudziestej trzeciej, gdy znów zadzwonił dzwonek. Pomyślałam, że to rodzice. Zbiegłam na dół. Mamo, tato, zawołałam przez drzwi. Hej, potrzebuję pomocy, odezwał się obcy głos. Muszę skorzystać z telefonu. Kto to jest? Zapytałam. Po prostu potrzebuję telefonu. Nie podeszłam do okna. Bałam się. Coś było bardzo nie tak. Zdecydowałam się to zignorować i ruszyłam po schodach na górę. Wtedy mężczyzna zaczął walić w drzwi. Proszę, czekaj, potrzebuję pomocy. Zrozumiałam, że mnie widział. Drzwi miały szybę w górnej części. Odwróciłam się i mimo ciemności zobaczyłam zarys jego głowy. Nie widziałam oczu, ale czułam jego spojrzenie. Pobiegłam do sypialni rodziców. Jedyny telefon stacjonarny na piętrze był właśnie tam. Zadzwoniłam do mamy. Odebrała rozluźnionym głosem, jakby była po winie, ale gdy powiedziałam, że ktoś stoi pod drzwiami i chce wejść, jej ton zmienił się natychmiast. Zapytała, czy w jakikolwiek sposób dałam mu znać, że jestem w domu. Przyznałam, że zapytałam, kim jest. Potem zapytała, czy ktoś mógł wiedzieć, że jestem sama. Od razu pomyślałam o dostawcy pizzy. W tej samej chwili dzwonek zadzwonił ponownie. I jeszcze raz. Mama kazała mi zamknąć się w sypialni i powiedziała, że dzwonią na policję. Trzymała mnie na linii, podczas gdy tata dzwonił pod numer alarmowy. Wyszli z restauracji, żeby móc swobodnie rozmawiać. Była ciepła noc. Okna były uchylone. Przez okno sypialni usłyszałam cichy dźwięk otwieranej furtki prowadzącej na podwórko. Powiedziałam to mamie. Kazała mi być cicho, zgasić światła i się nie ruszać. Chwilę później usłyszałam kroki na dole, nie na zewnątrz. W środku domu. Wyszeptałam to do telefonu. Mama zaczęła krzyczeć coś do policji. Kazała mi schować się pod łóżkiem i czekać. To był najbardziej przerażający moment mojego życia. Jedyną rzeczą, która dawała mi iluzję bezpieczeństwa, był mały zamek w drzwiach. Kroki weszły na schody. Zatrzymały się na chwilę przy naszej sypialni, potem ruszyły dalej. Szukał. Usłyszałam, jak ktoś naciska klamkę. Raz, drugi, trzeci. Potem lekkie pukanie. Cisza. Kroki oddaliły się. Zeszły na dół i zniknęły gdzieś w domu.
Leżałam bez ruchu, bojąc się oddychać. Po dłuższej chwili mama powiedziała, że policja jest na miejscu. Usłyszałam ciężkie kroki i mężczyznę wołającego moje imię. Dopiero wtedy pozwoliła mi otworzyć drzwi. W domu było czterech policjantów. Tylne drzwi były szeroko otwarte, podobnie jak przesuwane okno. To tamtędy wszedł. Musiałam opowiedzieć wszystko, także o dostawcy pizzy. Policja sporządziła raport i zapowiedziała dochodzenie. Następnej nocy rodzice zabrali mnie do pizzerii. Nie było go. Menedżer powiedział, że do opisu pasuje Filip, ale akurat był na dostawie. Gdy rodzice wyjaśnili sytuację, menedżer stwierdził, że to niemożliwe i kazał nam wyjść. Rodzice zrobili awanturę. Czekaliśmy jeszcze prawie godzinę na parkingu, ale nikt się nie pojawił. Potem odjechaliśmy. Prawnicy odmówili zajęcia się sprawą. Brak dowodów. Nigdy więcej nie zamówiliśmy tam pizzy. Minęło dużo czasu, zanim rodzice znów zostawili mnie samą w domu. Do dziś myślę, że to był facet od pizzy.